Słuchajcie, jesteśmy na Blitzie, otwieramy kolejne trzy skrzynki. No, także cóż. Lecimy w pierwszą sto tysięcy kredek. Czyli zaczynamy od kredek i jeszcze na dodatek sto tysięcy. No to już się fajnie zapowiada. No, także tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że następna skrzynka, którą za chwilę otworzymy, da nam coś innego, nie? W ogóle to to się nagrywa, nagrywa się, dobra. Zobaczymy. Hmm. trzy, dwa, jeden, go. No to lecimy. Ciekawy jestem w ogóle, co W G zrobi z turniejami, bo aktualnie trwają prace nad nowym formatem turniejowym. I chętnie bym zobaczył, co im z tego wyjdzie może. Na przykład na Grand Final w przyszłym roku, oprócz tego, że będziemy mieli siedem na siedem w formacie już siedem siedemdziesiąt, to jeszcze na dodatek będziemy mieli jeden na jeden załóżmy, albo coś tam, nie? O Jezus, no to jest po mnie. O nie. What the? Nie, nie mamy trolla? Co tak się da? Ech, co z tego, że jak i tak mnie zdjął. Bo mój team to reakcja ma normalnie. Zarypista. Dobra, dawaj ta prim. Prim, albo nie. Lecimy dalej z, ekspion, z ekspionymi czołgami. Gdzieś tu tego Boforsa miałem założyć, nie? Bo wpierw wziąłem trolla, ale na, na tą grę troll się nie nadaje. Ile mamy amunicji? sto dwadzieścia, tak. Więc tak. Jakby to rozsądnie. Tych załadujemy dychę, tych też dychę. A, a tych stówę, dobra. No to co, lecimy, nie? I wolę chyba Boforsa, mimo to, że nas teraz rzuciło niestety na dół tabeli.
O ile to jest ten Bofors. Bo nawet się nie spojrzałem, żebym nie wydał amunicji na nic. Albo Boforsa mam do wyekspienia, też tak może być. Ale chyba nie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. To co, lecimy? Kur. Schował mi się pod most. Dobra, pięknie. Dobry początek mamy. To już jest postęp. Mhm. U nich piątka padła swoją drogą. A trzydzieści dwa. Medium tank. Dawny, dawno. Dawien, dawny. Uwaga, wbijamy tu. Gdzieś tu było A dwadzieścia. Jest. O Jezus. Dobra. Gońmy tego dziada. Ile, ile Bofors ma milimetrów? To jest czterdziestomilimetrowy chyba. Bofors bodajże. O Jezus. Zaraz zobaczę, co tam babcia tłucze. Kombinuje znowu. Bo babcia robi bułki, ale kurczę, coś tam się tłucze. Jeszcze. Dobra, o! Ten, T trzy cztery widzę, to top, top wynik zrobiła.
Jest Covenanter, taki jak mój. Może uda. O! A nie, to Stuk zrobił tyle. Me, y, medal Pula. Po raz jest tu za siedem. No to ładnie pokosił, muszę wam przyznać. Porażka Renault U E, spoko. Aha, to poczekamy już. Jutro oczywiście, tak jak mówiłem, będziemy otwierać dwa pojemniki. Tak, najlepszą nagrodą, jaka się może trafić, jest T dwadzieścia pięć i Churchill, a najgorszą jest T piętnaście i S trzydzieści pięć siedemset trzydzieści dziewięć. Jeśli chodzi o czołgi i tam później goldy, wiadomo, nie? A później wiadomo, cztery dni i otwieramy tą. O. Otwórz. Taka piękna czterdzieści tysięcy kredytów. Łe. Łe, idź pan w chuj. Dobra, lećmy tym. Dobra. Cóż, lecimy, nie? Przynajmniej na topie jesteśmy. Mamy szansę zrobić dużo. Hmm? Serio? Ja pierdzielę. Za szybko to idzie. Czwóreczki. Teraz karnijmy się. Albo nie Covenantera już. Róbmy jak już robimy. Tak ładnie, że zbliżamy się. To jest Bofors, dobra, czyli dobre działo założyłem. Cztery minuty jeszcze, bądź co bądź. O Jezus.
Jakie czołgi? Chaffee, Leopard, P Z trzy cztery, Elektrokonwenantor S. Mhm. No ale oś się wbiła, ale to to. To było oczywiste. No, przebiłem pewnie konwenatora. Widzę nie tylko ja na Boforsie. Dobra. No tam Leopardzik padł. Może Czafika? Zaraz. Już w sumie. Naprawdę? No dobra. No i tak ładna bitwa. To z tego będzie. Dobra, to teraz zetniemy. Okej. Byleby mu tyła dopaść. Dobra. O. No to nawet nieźle. P Z trójka. Też by się przydało, żeby mój był. Aha. O Jezus. Na gold. Koniec.
Dobra, zobaczmy, czy skrzynka jest już gotowa. O, zwycięstwo Unia. Spoko. I minuta. To już tę minutę chyba odczekamy, co nie? Albo dobra, wyłączę nagrywanie i znowu jak będzie gotowe. Dobra, słuchajcie, wracając do naszych skrzynek, skrzynka się otworzyła, no i cóż, mamy pięćset części, czyli nie to, co chciałem. Także cóż, jutro otwieramy cztery skrzynki, czyli trzy standardowe i jeden duży. A za cztery dni i dziewięć godzin pewnie będziemy otwierać tak te dwa i jeszcze ten. Także cóż, to tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.